Tak tu letnio koło stacji AWIX, a tutaj Siemandero u Wiktora stoi. Witam cię, Wiktor.
Siema, cześć.
Znakomite miejsce okazuje się, bo do ciebie ludzie chodzą z osiedla, tak? I wszyscy, którzy cię tutaj widzą.
Każdy, kto ma ochotę na dobre, zdrowe jedzonko, to zapraszam. Bez żadnych konserwantów kiełbasy, bez żadnych dziadów, spulchniaczy. Trzy rodzaje: wiejska, swojska, węgierska.
Ja już tą wiejską próbowałem, to z majerankiem znakomite jest. To jest rzeczywiście, to nie jest ze sklepu kiełbasa.
Wyś, tak jest.
To...
Nie jest kiełbasa ze sklepu, kiełbasy są od Ewy z Lubicza. Naprawdę petarda. Polecam każdemu tutaj przyjść i odwiedzić mnie.
I co, co to jeszcze masz? Zapiekanki?
Dodatkowo zapiekanki też robione na miejscu, takie domowe zapiekanki. No i kaszanka jeszcze jest, ale kaszanka zależy, jak się trafi u rzeźnika.
Tak, bo ma być dobra po prostu. U ciebie jest dobrze, tak?
Tak, tak, to nie jest, to nie jest, to nie są zakupy z makro, gdzie zamówię dziesięć tysięcy rzeczy na jutro i będę miał rano. To każda rzecz jest po prostu y, robiona na zamówienie. Super, polecam. Chleb od Rafała Stróżna, y, piekarnia Juka, też wybitny. Nic, tylko przychodzić i, i smakować.
Znakomite, ale, ale po pierwsze to miejsce. Jak ty wpadłeś na to, żeby to w takim miejscu postawić? No?
Powiem tak, y, tak jak my tutaj lokalni mieszkańcy Torunia mamy problem, y, gdziekolwiek chcemy zjeść, musimy jechać na Starówkę. Problem z parkowaniem, problem, żeby się dostać do tej restauracji. Tutaj każdy może podjechać, miejsca parkingowego jest dużo, na rowerach można podjechać, bo są ścieżki rowerowe wszędzie dookoła, także nic, tylko przyjechać i kosztować.
I można sobie usiąść spokojnie, proszę Państwa, w słoneczku.
Kiełbaska, zapraszam swojska.
Kie, kiełbaska akurat jest teraz, zapraszamy.
Zobaczcie sobie, jaki... Tak jest.
<laughs> Jadł pan już to?
Kiełbaska z miesiąca.
Jadł pan już tutaj?
Nie, pierwszy raz.
Pierwszy raz? No to będzie. A jaka to jest?
To jest swojska.
To jest swojska.
Kiełbaska swojska, przyprawiana naturalnym czosnkiem, bez dodatkowego tłuszczu, podpiekana. Węgierska jest przyprawiana papryką, jest podwędzana i yy, parzona. Wiejska też jest przyprawiana majerankiem, podwędzana i parzona.
Tak jest, proszę Państwa.
Taki zestaw mamy. To dla ciebie, siema.
I do kiedy? Do kiedy będziesz tutaj jeszcze, powiedz? Bo to
Mam nadzieję, że będę cały czas, jak będziecie mnie odwiedzać, to będę tutaj do końca życia.